Witam wszystkich serdecznie w Rabacówce, a właściwie w Izbie Pamięci, w Izbie Partyzanckiej ludzi walczących z komunistycznym i z hitlerowskim zniewoleniem. Taki napis jest na zewnątrz przy wejściu z tej strony. Właściwie jest to izba poświęcona ludziom ognia, a w szczególności wiarusom. Do gminy Raby Wyżnej należała Chabówka, Rdzawka, Ponice, Skomielna. Dlatego ludzie, którzy walczyli po wojnie o wolną Polskę, którzy przejęli, jakby powiedzieć, dalsze działania po śmierci majora Józefa Kurasia Ognia, to był właśnie Rok Wąsowicz, który jest uwieczniony tutaj z kowbojem ze Spytkowic. Oni byli wcześniej u Ognia w trzeciej kompanii zgrupowania partyzanckiego Błyskawica. To zgrupowanie działało na terenie Raby Wyżnej, Rabki i okolic Podunajec. Dlatego też mówię, nawiązujemy tą izbę do tych wiarusów. Groźny zginął w Rabie Wyżnej, tam w przysiłku na granicy Bielanki. Został ujęty przy nim Frodyma Kłaput i Kościelniak silny. Zginął również Bratek. Dlatego mówię, chcemy ich upamiętniać nie tylko na orderach, na portretach, ale i również w naszym życiu, żeby oni tkwili gdzieś na tablicach pamięci, gdzieś w jakichś książkach, ulotkach. Ci ludzie, powiedziałem, działali na tym terenie, dlatego będziemy poświęcać im tą izbę, a i dowódcy Józefowi Kurasiowi. Dlatego, tak jak powiedziałem, po ogniu teren działania przeszedł na teren tutaj gminy Rabki, Raby Wyżnej, Dunajca. Tutaj wiele rzeczy się działo. Tutaj, mówię, działał Józef Świder, mściciel Pucuła. Po prostu mieli granice wioski Raby z Rdzawką, znajomi, spotykali się, znali się bardzo dobrze. Jest z nami pani Małgorzata Paliwoda-Jur, żona Zbigniewa Paliwody.
Żołnierza Ognia, ale i 5. Kompanii Krakowskiej. On z kilkoma, 9 ludźmi rozbił więzienie Świętego Michała w Krakowie, w centrum miasta, uwalniając 64 więźniów. Jest niesamowita rzecz. Wyobraźcie sobie, idą, wyzwalają ludzi z więzienia. To nie jest brat, siostra, to są ludzie, których w większości nie znali. Ich zapał, ich determinacja była niesamowita. Powiedziałem, ja bym się zastanawiał, czy taką akcję przeprowadzić dla kogoś bliskiego. Oni przeprowadzili to dla kolegów, a w większości dla nieznajomych. Dlatego bardzo cieszy mnie, że jest żona Zbigniewa Paliwody, pseudonim Jur, oraz Wojtek, jej syn i syn Zbigniewa. Wiele razy tutaj byli u mnie w domu, wiele razy w nocy do pierwszej rozmawiałem telefonicznie z panem Zbyszkiem, opowiadał swoje historie. Cieszy mnie, że jest tutaj również rodzina Świdrów, rodzina bezpośrednio mściciela, jest pan Marek Świder. I będzie również tam obecny jego brat Stanisław. Jest to skromne muzeum, ale jakże wymowne i myślę, że te zbiory będą się powiększać, będą się poszerzać. Witamy również pana Krzysztofa Fabra, starostę nowotarskiego, który zawsze nas wspiera, jest z nami, jest człowiekiem, który patriotycznie popiera nasze inicjatywy, nasze rajdy. Nigdy mi nigdy nic nie odmówił. Może proszę o jakieś dobre słowa.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie, witam przede wszystkim rodziny żołnierzy, tych, którzy tutaj walczyli, tak jak Janek już powiedział, bo mogę tak mówić, bo Janka to znam od dziecka, albo on mnie zna od dziecka, bo jest trochę starszy, dzisiaj doszliśmy. Witam serdecznie Państwa, witam radnych powiatowych, dyrektorów szkół, wszystkich Państwa przedstawicieli organizacji społecznych. Dziękuję bardzo za zaproszenie i cieszę się, że powstała taka izba. Zresztą jak rozmawiałem wielokrotnie, to dziękowałem Jankowi tutaj za tą inicjatywę w ogóle i Państwu za grupy rekonstrukcyjne, bo te wszystkie uroczystości nabierają innego, patriotyczne, nabierają innego charakteru. To działa na wyobraźnię młodzieży w jakiś sposób szczególny, bardziej wyrazisty i to jest potrzebne. I w dalszym ciągu będę wspierał. Myślę, że młodzież tutaj ze szkół będzie przychodziła, będzie mogła, Janek zostanie kustoszem tego, będzie opowiadał tą historię, bo naprawdę dużo czasu poświęcił, żeby to zgłębić.
Ja jeszcze na zakończenie podziwiam cię, Janek. Jesteś mały, ale wielkiego ducha. I tyle chciałam tylko powiedzieć.
Dziękuję Ci za wszystkie działalności w imieniu Błyskawicy, w imieniu grupy naszej również Pamięć. I Bóg zapłać Ci i szczęść Boże na dalsze życie.
2 lutego 1948 roku Józef Świder ze swoją grupą z koszarów hartrowskich schodzi do Raby Wyżnej. Mieszka przez 2 dni u Krystynę Stachurę. Wcześniej miała kontakt z Groźnym i przyszli, aby przeprowadzić akcję na milicjantach, na ubekach właściwie w Rabie Wyżnej. Do funkcjonariusza Kani, on wyszli na zewnątrz.
Takiej drewnianej konstrukcji, która chodziła za areszt naprzeciwko posterunku, a potem kazano im uciekać. To było po to, aby wyglądało to na zastrzelenie.
5000 razy indywidualnie wyjeżdżaliśmy i wychodziliśmy w las czy na msze, na spotkania, na pogrzeby. Jest to osiągnięcie, tak jak powiedziałem, wątpię, że jest gdzieś w Polsce taka grupa. Tu jest podsumowanie tamtego roku. Podhalańska Grupa Rekonstrukcji Historycznej Zgrupowania Partyzanckiego Błyskawica imieniem majora Józefa Świdra. 74 wydarzenia, 15 rekonstrukcji i inscenizacji, msze świętej nabożeństw 34, apele poległym 32, 17 parad pojazdów militarnych, 25 razy sztandary z trzyosobową asystą, 610 razy rekonstruktorzy indywidualnie uczestniczyli w różnych wydarzeniach, średnio około 10 wydarzeń na 10 uczestników na jedno wydarzenie. Błyskawica z pierwszych Sońców Podhalańskich byli z Soboru Sądeckiego. Organizujemy ją od 3 lat w Ostrowsku. Dzisiaj tam byli nasi przedstawiciele. Proszę dalej. Kręcimy różne filmy. Tutaj jest do filmu Nadzieja w Rabce w jednym dniu do południa, w Rabce po południu w Nowym Targu. Jak zwykle jest to, jak jechałem do Nowego Targu na te obchody, podjeżdżam na CB.
Bardzo dziękujemy za lata współpracy. Dyplom uznania dla Marii Pachryśkiewicz w pielęgnowaniu pamięci i tradycji żołnierzy niezłomnych Podhala i ich spadkobierstwa Testamentu Polski Podziemnej. Sztab Podhalańskiej Grupy Rekonstrukcji Historycznej. Brawo! Brawo. Dyplom uznania dla Jana Dudora. Pielęgnowaniu pamięci i tradycji żołnierzy niezłomnych Podhala i ich spadkobierstwa Testamentu Polski Podziemnej. Sztab Podhalańskiej Grupy Rekonstrukcji Historycznej.
Po sobie
A do zdjęcia popatrzy pan się.
Dyplom uznania dla Stowarzyszenia KIL Rabka Zdrój w pielęgnowaniu pamięci i tradycji żołnierzy niezłomnych Podhala i ich spadkobierstwa Testamentu Polski Podziemnej. Sztab PGRH Błyskawica z szefem sztabu Janem Dudorem na czele.
Za przejawianie pełnego zaangażowania w działalność patriotyczną grupy oraz wydarzenia związane z tą działalnością zostaje mianowany na stopień wojskowy starszy strzelec Wojciech Bańka. Mianowany na stopień starszy strzelec Tomasz Koc. Mianowany na stopień strzelec rekrut Rafał Karkula. Strzelec rekrut Anna Hanzel. Mianowanie na stopień strzelec rekrut Dominika Antolec.
Mianowanie na stopień strzelec rekrut Grzegorz Świder.